E A Sports. It's in the game.
Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii z gry FIFA World. Zapytacie się, co to jest FIFA World? FIFA World to kolejna odsłona popularnej serii gier piłkarskich. Nie jest to jednak zwykła część, lecz produkcja oparta na modelu biznesowym Free to play. FIFA World jest oparta na trybie Ultimate Team, w którym gracze kolekcjonują karty i na ich podstawie budują swoje zespoły. Tytuł oferuje szesnaście licencjonowanych lig i ponad sześćset klubów z całego świata. Dodatkowo produkcja zawiera kilka funkcji znanych ze zwykłych odsłon serii FIFA, w tym tryb sezonu. Okej, tak więc jak nazwiemy swój klub? O, może... O tak, właśnie. O, żeby było z wielkiej litery. I e, inicjały M, M, Z, U. O. Klikamy Next. I wybieramy swój kraj. Wybieramy Polskę. E, Liga Ekstraklasa. Mm, oraz... Aha, to jest mój ulubiony klub. Aha, dobra. Ho, który klub wybrać? O, może Cracovia Kraków? Dobra, klikamy Start. Aha, to jest pewnie sterowanie myszką. Um, press the key. O, hold right click. Aha, to jest pewnie sterowanie myszką, którego bardzo nienawidzę. Uła. Ale ja nie umiem klikać myszką, ludzie! Ja nie umiem sterować myszką. Holy shit.
Well, here we are, Alan Smith and myself, Martin Tyler, really looking forward to today's game.
Serio? Mam teraz tak sterować?
The game here is Cracovia from Krakow against...
Chwila, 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 chwila. Eee, customize. Nie, chyba, chyba to. Controls. Um, chwileczkę muszę ustawić kontrolery. O, o.
Pavel Brożek
O o.
on the attack here.
Cholera, nie umiem ustawiać.
Here's the opportunity.
Ajajaj.
Gone on one possession back with that tackle.
No teraz ładnie.
They tried to keep it, but they haven't been able to do that.
Ajajaj.
Back.
Nie umiem sterować myszką do cholery. Aj. Fuck.
Surely.
Shit. Nie, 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 nie.
Here's the chance. Super goal.
Niestety nie udało mi się wygrać meczu, ale za to dostałem jakieś coinsy, jakieś um, doświadczenie. O, chociaż dostałem drugi poziom dodatkowo. O, można też zdobyć poziom. pięćdziesiąt coinsów za to jest. Ale jak ustawić um, kontroler? No kurde no. Start playing here. Chat with friends. Aha. Czyli e, społecz-, społecznościówkę e, każe nam, nie wiem, kupować w jakimś shopie, jakieś dodawanie, nie wiem. E, kurde. Kupowanie jakichś kredytów, nie wiem. No muszę coś ustawić. Chwileczkę. Okej, powinno być wszystko ok. Mm. Aha. Here's the dream squad led by Messi for you or to us your condition match. Um, place the like here potion the format which. Aha. Pod względem y, formacji. Jak widać, ustawiony jest. Um, aha, czyli musimy znaleźć um, piłkarza, który jest na tej pozycji, czyli na przykład napastnik, pomocnik, obrońca i bramkarz. Aha. Okej. Transfer market jest nawet. Items are purchased as sold. Aha, czyli można też tak samo też sprzedać piłkarzy, um, kupować ich. Um, no, klikamy dalej. Um, jakiś bit. Nie wiem, co to jest bit. Sorry, nie rozumiem angielskiego. Um, time is running out. Aha, czyli muszę go wylicytować. Um, kosztuje to tyle. I później dać ofertę jako buy now. Aha. Spoko. Advance to play your induction match. Please any key. Continue. Aha, znowu będziemy grać, tak?
Z F C Barceloną, serio? No to spróbujmy zagrać.
Hello, everyone. Martin Tyler here. Alan Smith with me, as usual. Big welcome to you to today's game. There's a little bit of edge in any professional football match, isn't there?
Oczywiście nie nie, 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 nie ściszyłem komentatorów.
The teams are lining up for what we call a friendly, but
Teraz muszę iść. Okej, teraz powinno być spoko. O. Hmm. Customize. Audio. I ściśmy ich. Muzykę też. Nie słychać ich. Um, commentary na zero. Sound off. E, pięć. Crop volume też pięć, niech będzie. Ok, kontynuujemy. I resume match. Ok. No, teraz jest spoko. Dobra. No, normalnie jak w FIFA czternaście. Jest gol. Ładnie. No i... Um, aha. Są chyba problemy z grafiką. No to są oczywiście uroki bety, jak widać. No i teraz oni zaczynają. Biegnij, Messi, jedziesz. O, jak ładnie. Dawaj, dawaj. Jest gol. Pięknie. Ładnie. No, nam nasz Messi powoli y, strzela bramki y, naszym rywalom. Idzie nam coraz łatwiej. Padem jest zdecydowanie lepiej niż sterowanie myszką i klawiaturą. Sterowanie jest takie same jak w FIFA czternaście. Ach, nie udało mi się. I strzelamy gola następnego. Messi strzelił hat-tricka. Nie no, fajnie się gra w tą FIFA. Nie dość, że jest darmowa, to i jeszcze fajnie się gra. Nie wiem, pod jakim silnikiem to jest brane. Nie wiem. Biegniemy, biegniemy! Broń, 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 broń! Ach, dobrze, dobrze! Ach, jest pięknie. Ładnie. I gol. cztery zero. Kończymy za chwilę pierwszą połowę. Niestety nasz em, rywal strzelił gola. No na razie lepiej nam idzie. E, kontynuujemy ten mecz. Dobra. O, wow.
Ajajaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Messi, wow. No i biegnie do bramki po kolejnego gola. A jednak nie. Jednak nie. Czy ktoś w końcu strzelił niż Messi? Serio. Dobra, mamy rzut rożny. Mamy, tak? A, za słabo. No niestety. O, Cristiano Ronaldo. To jest, on jest z Real Madryt. No, żem się nie spodziewał. Czyli mamy y, hiszpański skład, tak mi się wydaje. Ach, kurczę. Dobra, mamy jeszcze raz rzut rożny. I Piqué. Ach. Dawaj, dawaj, dawaj! O, jest! Ach, chwycił. No niech mnie, no. No trudno. Ale my odbieramy teraz piłkę. Neymarowi strzela gola. A, nie. Ajajaj. Czekajcie, może my może troszeczkę skład. Skład. O. Mamy Buffona, mamy Riberiego, mamy Diego Costę, mamy Robbena, Thiago Silva, Iniestę oraz Van Persie. Chciałbym mieć bardzo taki skład. Mm, Buffona. On chyba mm, broni na bramce, tak? Broni na bramce, dobra. O, zmieńmy jeszcze e, Diego Costę na e, Neymara. I kontynuujemy to. Dobra, Cristiano Ronaldo. Biegnie po swojego kola. Daj mi... Ach, ty w mordę. No niech mnie. Dawaj, dawaj, dawaj! A! Nie ma! No niech mnie. Taki pech. Gdzie? Czego? A, niech mnie, no. Neymar musi zejść raz e, Casillas z boiska. Teraz mamy out. I teraz Xavi. Cesc Fabregas biegnie teraz. I mamy minutę do końca meczu. Biegnie i strzela do bramki. I gol! pięć do jednego. Ładnie. Okej, tak więc skończyliśmy dzisiaj mecz. Wygraliśmy pięć do jednego. Całkiem fajny wynik. Um, otrzymaliśmy Aha, zero końców niestety, ale za to otrzymaliśmy tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć expa, co nas bardzo zadowala. Aha, czyli to jest mój profil jak na razie. O, można odwiedzić stronę e, gry FIFA World. Um, aha, można e, udostępnić ten mecz. Um, aha, czyli można już wyjść. Ok. O, dodatkowo coś mamy w shopie. Congratulations on your first match. Gratuluję pierwszego meczu. Teraz możemy e, mieć swój własny skład. Left click to see the item options. Czyli musimy kliknąć lewym przyciskiem myszy. E, hmm. You can swap players, send to transfer maker and more. Czyli musimy sprzedać tego um, piłkarza. Aha. Czyli earn coins, get items, improve. Good luck with your FUT club. Okej. Tak więc mamy jeszcze shop. My packs. I co nam wylosuje? Darmowa paczka oczywiście. Brązowa. Otwieramy. Ciekawe, co nam wylosuje. Wylosowało nam Delewa. Eee, nie wiem, kim on jest nawet. O, Lustenberg. E, Townsend. Canton. O, nawet Tomaka wylosowali, Polaka wylosowali. Tosika. Nie znam tego piłkarza. O, Jagiellonia Białystok. Hmm. Pedroza oraz e, Javi Rey. Coś jeszcze? Erish. E, Kung Hang, Hang Hon? Nie wiem. Mikus, e, Edmundson oraz Charau. Nie wiem, jak się to wymawia. Haruau. Hmm. Store all in club. Nie wiem. Nie wiem, czy mam. No chyba exit. Nie wiem. Aha. Exit. No niech będzie. Jeszcze raz mamy? Aha. Czyli musimy y, w cały klub... E, no. O właśnie. Okej. Tak więc skończmy dzisiaj nad tym odcinek i zapraszam was do kolejnego odcinka. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.